No hej, hej, witam, witam. Tak wygląda zbiorniczek w środę. No zrobiłem sobie dzisiaj pomiary tymi nowymi zakupionymi testami Zooleka, bo dopiero miałem czas. Środa, czy nie kłamię? Środa, dobrze, piętnastego października. No i też padło takie pytanie, skądinąd, no słuszne mniej czy bardziej. Teoretycznie uważam, że no, jakby to powiedzieć, no jeżeli producent coś robi i ma jakąś tam yy, jakość swojej linii produkcyjnej, no to myślę, że to pytanie jest trochę yy, nadwymiarowe. Ale oczywiście gdzieś tam zawsze jakieś ziarko niepokoju można w głowie mieć związane z tym tematem. Więc mówię, a sprawdzę, ale sprawdzę po swojemu, bo yy, no niestety, ale nie uważam, aby takie sprawdzanie testów kropelkowych, jak to większość ludzi w domu robi, że jakieś tam sole se kupuje, yy, sami se rozrabiają na odpowiednie stężenie i w ten sposób badają, czy kropelki pokazują prawidłowo. No ale hola hola, skąd my wiemy, że te sole przez z kolei producenta soli są robione zawsze w tej samej jakości? I skąd wiemy, że sami je naprawdę precyzyjnie i dobrze laboratoryjnie rozrobimy i poprawimy i, i potem stestujemy ten test. No to jest nieuczciwe moim zdaniem i nierzetelne, a na pewno nieprofesjonalne. No bo ja bym do siebie nie miał zaufania o takie coś, do producenta soli też, skoro nie mamy zaufania do producenta testów kropelkowych, który mi się wydaje z samej logiki, że powinien, jak gdyby, może nie powinien, tylko nawet sam z siebie dba bardziej w jakiś tam sposób o powtarzalność, jakość yy, robionych przez, przez siebie testów, niż jakiś tam producent soli, który tam sobie robi tą sól tak, jak sobie robi, a czy on ją sam potem <laughs> testuje, to nie wiem. Yy, dlatego dla mnie to jest takie naciągane, yy, naciągany sposób na yy, testowanie testów. Ja mam swój sposób, który sprawdzam. Oczywiście on też nie jest profesjonalny, ale ja mam swój inny troszeczkę, gdzie przynajmniej nie ma mojego błędu A mianowicie sprawdzam sobie swoją wodę wodociągową w odnośnie do tego, co wodociągi podają, ile na przykład mam N O trzy w kranie. I tu jest porządne laboratorium, które już sprawdziłem, tak jak na filmiku pokazałem, że dałem swoją wodę akwariową do testów, porównałem sobie testy, jak moje testy zbadały, jak zba-, zbadało tą wodę laboratorium i to się pokryło. Jest to dostępne u mnie na kanale, można sobie znaleźć i zobaczyć. I tak samo sprawdzałem sobie testami to, co oni podają w wodzie wodociągowej i to też mi się idealnie zawsze pokrywa. Więc dla mnie moja woda wodociągowa i informacje wodociągów na temat zawartości w tej wodzie N O trzy są lepsze, przynajmniej ja takie uznaję, że są lepsze jakościowo od jakichś tam kupionych soli jakiegoś tam producenta, potem samemu je rozrabianie do niby pewnego jakiegoś tam stężenia, do, co do którego i tak nie mamy stuprocentowej pewności. Nie mówię, że to się może nie udać, ale akurat tu opowiadam o swoim sposobie i ktoś go może zaakceptować lub nie. No i w ten sposób tym komentarzem, który mnie tak troszeczkę zmotywował, znaczy zmotywować nie musiał, bo ja i tak byłem pewien tego, co tam te testy już sobą reprezentują Zooleka i to nieraz podkreślałem, bo udowadniałem to na filmikach, tak? Znaczy udowadniałem, no pokazywałem, to nie chodzi o jakieś tam udowadnianie. No i w tym momencie też sobie mówię, a dobra, sprawdzę, różnie to może być. No i tutaj sobie zrobiłem dwie próbówki, ponieważ yy, tu już tego testu nie mam. A jest tu jeszcze, o, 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 tu, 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 tu. O. Nie wiem, czy to widać, ale on jest dużo ciemniejszy, no tutaj przy tym oświetleniu. O, tu są te dwa, co po-, pokazują dziesięć. To tak ustawię je tu przy dziesiątce. A to, co było dwadzieścia. Widać teraz różnicę na białym tle, bo tak to, to ciężko zobaczyć było. O, aj. No dobra. Widać, widać. Ale ten test, też te odłożę tu, żeby mi się nie rozlały. Ten test pokazuje mi tu wyraźnie na dwadzieścia.
A tutaj sobie rozrobiłem, żebym nie pomylił, ten to jest y, ta sama próbka wody tu, tylko o pięćdziesiąt procent rozwodniona, to jest akwariówka. dwadzieścia to jest w akwarium mam tyle, tak? I tą próbkę pięćdziesiąt procent rozwodniłem wodą R O i to jest ta próbka. I tu już mi idealnie pokazuje dużo jaśniej na dziesięć. I teraz wziąłem sobie jeszcze moją kranówkę, która też tu mi ładnie pasuje na te dziesięć. O, dziesięć, tak? Tu nie będę doka-, dokładnie pokazywał, bo tu trochę, y, tam może przekłamywać telefon. Ja mówię to, co po pięciu minutach sprawdzałem okiem w stosunku do skali, tak? Teraz tym, co ewentualnie ktoś będzie próbował się dopatrywać przez, yy, przez obiektyw mojego telefonu, to tym się nie kierować w ogóle nawet, bo to byłoby bez sensu znowuż. No i wszedłem sobie oczywiście też, co to mi się już wyłączyło? Dobra, pauza, muszę włączyć laptopa. Moment. Dobra. No i wszedłem sobie na, na moje wodociągi. Tak, tutaj jest moje ujęcie N O trzy. Gdzie tu mamy? Aha, bo to już muszę podnieść. O, to dam na sam dół, żeby było widać. N O trzy, azotany dziewięć trzy. No i tak jak pokazywałem, moja kranówka pokazuje mi właśnie w okolicach dziesięciu. No i w ten sposób mam tak dla siebie zweryfikowane moje testy na N O trzy Zooleka, tak? I powiem szczerze, że już parę razy te testy robiłem w ró-, różnymi, yy, różnymi. Tym walizkowym, oryginalnym, co tu był, te to są już któreś z kolei kupione, tu dołożone. I zawsze mi się to z wodociągowymi pokrywało zgodnie z tą tabelą. Tak więc, yy, że tak powiem, w wyniku tych, tego dzisiejszego testu, tej mojej wody akwariowej, no szykuje się jutro kolejna podmianka, żeby obniżyć to N O trzy z tych dwudziestu jeszcze raz.
No te dokupione ryby i teraz zwiększone karmienie, no coś tam jednak z tego azotu musi dokładać, no bo nie widzę innego wytłumaczenia tego wszystkiego. A jak zauważyłem, te szatany O T T, ta ławica, wczoraj jedną z nich zobaczyłem, jak pół krewetki czerwonej z gęby wystawało. Jeden z nich, więc musiałem jeszcze na zwiększyć karmienie, czyli teraz dwa obroty bębna idą trzy razy dziennie, żeby one były takie trochę mniej głodne, no bo widocznie są potrzebowskie tak bardzo, <laughs> że musiałem, że muszę zwiększyć i zwiększyłem karmienie. Plus tam zawsze coś człowiek, jak to wiadomo, z ręki jeszcze dorzuci, żeby się pobawić z tymi rybami, je z ręki pokarmić. No i kurczę, azot sobie szaleje. Widać, one ciągle pod karmnikiem. Tu jeszcze ciągle na żarcie czekają. <laughs> Jakieś nienażarte, nie wiem, czy taki sezon mają na zimę więcej chcą jak niedźwiedzie się nażreć, czy co. I, i widzę, że z tym azotem tutaj będę miał sobie troszkę takie, no nie tyle może większe problemy, co więcej zabawy. Będę musiał pomyśleć, jak to jeszcze rozwiązać. No i przy okazji ta przycinka, wiadomo, większa taka, no to roślin zrobiło się mniej. Tu jeszcze to ostatnio, co było widać, wyrzuciłem spore kępy roślin, to też nie pomaga w usuwaniu azotu. No to trzeba będzie trzymać tą roślinność jako większy burz, mniej przycinać. No a karmienia no nie zmienię, bo ryby jeść muszą, także tak wygląda moja sytuacja na chwilę obecną. Akwarium na szczęście jest w dobrej kondycji. Ta ostatnia przygoda z tym filtrem tutaj, że mi już nic nie dmuchało, bo gąbka mi się tamta całkiem zapchała na zasysie i nie było przepływu nic a nic, ale na szczęście widocznie było to krótko i udało mi się zareagować i ta gąbka już jest tutaj nowa, będę jej bardziej nowa, no czy druga po wypłukaniu, będę jej bardziej pilnował, żeby nie dopuścić znowu do takiej sytuacji. No wiadomo, u mnie takiej sytuacji w zasadzie nie dochodzi wtedy, gdy co tydzień robię podmiankę. No, ostatnio był ten problem, że nie mogłem robić, zrobić podmianki, akwarium było bez podmianki dwa tygodnie. No i, i, i też to pewnie miało wpływ na ten azot. Dodatkowo Dlatego ten tydzień poświęcam na te dwie więcej podmianki. Jutro będzie kolejna, czyli w czwartek, a w sobotę, w niedzielę już postaram się przypilnować standardowej podmianki, żeby jej nie pominąć. I miejmy nadzieję, że wyjdziemy na prostą. Jak tam azot będzie, powiedzmy sobie, wyższy, ale będę starał się resztę N P K do tego azotu odpowiednio trzymać, to mam nadzieję, że te pylenie na szybach i tak dalej nie będzie jakoś mi wyskakiwało specjalnie za bardzo, przy zachowaniu tych cotygodniowych oczywiście standardowych podmianek. No dobra, także dzięki za komentarze, za uwagi. Jak widać, biorę sobie niektóre do serca, bo czemu nie? Sprawdziłem te testy właśnie tak, jak sprawdzam je dla siebie, dla swojej takiej yy, pewności, dla której uważam, że jest dla mnie wystarczająca. Dlatego no, nie sprawdzam na solach, no bo mam do tego takie ambiwalentne podejście, bo po prostu nie wierzę, że yy, nie zrobi się w ten sposób jakiegoś większego błędu, ale nie dyskutuję z kimś, kto będzie uważał inaczej, ma do tego prawo. Ja robię tak, ktoś inny robi tak. Mi się sprawdza, jak widać, to co ja robię. Jak mi ktoś pokaże, że jemu sprawdza się to, jak on robi, no to super. No to tylko przyklasnąć i, i, i cieszyć się, że każdy ma swój sposób, każdy z niego jest zadowolony. Najważniejsze, <laughs> może nie tyle jest zadowolenie, co że ma efekty y, takiego postępowania, jakie sobie wypracował. I to jest najważniejsze, to jest cała wartość tego naszego hobby, nasze doświadczenie. Każdy ma troszkę swoje inne, każdy ma swoje patenty troszkę inne. Grunt, że skuteczne. Jak na moją głowę, mój jest na tyle skuteczny, że jestem z niego zadowolony. A wiadomo, że nawet gdybyśmy jakieś tam błędy sobie popełniali, to i tak to wszystko jest na tyle elastyczne, że jakiś tam zakres w nieprzestrzeganiu tego N P K, tych stosunków, nawozów i tak dalej. O, już mi sygnał o temperaturze telefon podaje, no będę musiał kończyć, żeby mi się <clears throat> nie wyłączył film bez zapisania, <laughs> bo jeszcze może tak się zdarzyć. Tak więc no, każdy ma swoje sposoby i ważne, że one nam skutkują dobrymi efektami. To ja tak tyle, króciutko. Mam nadzieję, że chociaż trochę ciekawie. Pozdrawiam. Hej, hej i dzięki jeszcze raz za pomocne, bo to są pomocne uwagi. Każdego komentarza, każdego doświadczenie, którym się dzieli, to jest, to jest pomocne na pewno i motywujące do sprawdzania czegoś we własnym zakresie. Dzięki, pozdrawiam. Hej, hej.